Siema, są my na polu w Skorogoszczy. Na polu 60 hektarów. Pole 3 km długie, talerzuje tu Fendt, 400 koni. Z talerzówką 6-metrową Gregora Berson. Na fest dupnych talerzach. Robi to robotę, miesza to elegancko.
Patrz, jak się teraz robi badania gleby. Widziałeś to? Patrz, jak to się robi.
Weźmie, poliże. Skosztuj, skosztuj. Piochy, piochy, co? No, tam w oddali jest Fendt. Fendt jest na ketach z talerzówką, na takich. No i Na wielkich talerzach i no i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
wielki.
Może się potem uda do kabiny dostać, chociaż też do końca nie wiadomo. Odezwiemy się jeszcze potem, a teraz idziemy próbować.
Ziemię tu mają zajebiste, chłopie, są kamer.
No ziemię tu mają fajne, no nie ma to za taki no...
Urodzajne.
No, urodzajne to nie ma, no. Widać po tych badylach, po grubości. No, ale zobaczymy, co z tego będzie i najwyżej się potem odezwiemy. Idziemy na baszoł.
Kurwa.
Co robi Szymon?
Szymon teraz siedzi i się, nie wiem, bawi swoim. I godo z kolegami.
Swoim przyrodzeniem.
Swoim małym.
Małym?
Wariatem.
To by się trzeba było Ani zapytać, czy to mały, czy wariat.
Nie wiem, ta wiedza mi nie ma potrzebna.
Przydałby nam się tu ten Szymon, nie?
No, przydałby się, przydałby się. Szymon to jednak jest fajny synek. To jest synek do rany przyłóż. Bo Adam to jest zmierzły, to czasem łazi, wkurzo nas. Ryczy to po nas, dejcie pokój. Ale też jest fajny kolega, nie ma zły. Pieniędzy ma dużo, to trzeba się kolegować.
Obrzut twierdzi, żeby to zorał w 10 dni.
Pani? No, ja by to 30, jakby to zaczął targać, to chłopie. 10 dni to może w połowie był.
No, ja jestem przekonany, że starczyłoby mu tylko 9, no. Ale warunki nie są dzisiaj zbyt sprzyjające na nagrywanie. Dronem jest ciężko latać, ponieważ pada. No, zanim ten traktor przejedzie tam i nazad, to jest 15 minut. No i też to taki do nagrywania nie ma za ciekawe. No i te warunki, leje, leje i leje. No i jechali my tu 200 prawie kilometrów i co? No i leje.
Get down in the car, one time give it all. Bust it open hard, let me see you job. Get down in the car, one time give it all. Bust it open hard, let me see you job. I fucked up this hustle, pay we hustle, but then, what then? I fucked up this hustle, pay we hustle, but then, what then? All my guys, know that they fly, know that they ride or die.